Halo, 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 dzień dobry. Dzień dobry, kochani. Dajcie znać, czy mnie słychać. Mam świadomość tego, że mnie nie widać. Zaraz, zaraz, zaraz tutaj będziemy działać. Cześć, dajcie znać, czy mnie widać i czy mnie słychać. Zaraz powinno być mnie też widać. A ja w tym czasie, słuchajcie, spróbuję ustawić jeszcze rozpocznij transmisję na żywo na Instagramie. O, chyba jestem też na Instagramie. <laughs> Haha, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Chyba jestem. Fajnie. Dobra, fajnie. Cześć Ula, dzięki za potwierdzenie i potwierdziłaś, że widać, także bardzo mi miło, bardzo Ci dziękuję. No słuchajcie, nie mam też dzisiaj kawy, gdyż firma, która miała mi dostarczyć mleko, zawiodła mnie, <laughs> zostawiła mnie bez mleka, więc nie mam też kawy, bo ja kawy bez mleka nie mogę się przestawić. Więc dzisiaj będzie znowu przy herbacie. Jak będziecie miały jakieś pytania, to koniecznie pytajcie, dobra, w komentarzach i ja będę na bieżąco starała się reagować. Jak już się rozkręcimy, to też możecie udostępnić na swoich tablicach i możecie udostępnić też do grupy naszej wyzwaniowej, bo tam może nie wszyscy zauważyli, że już jesteśmy. Dobra. O, jest Kasia. Cześć Kasiu. Słuchajcie, dobra. Dla tych, co mnie może nie znają albo trafili to całkiem przypadkiem, nazywam się Aleksandra Wejdelek-Bziuk, jestem adwokatem kobiet, to znaczy w internecie, prowadzę takiego bloga www.adwokatkobiet.pl, a poza tym prowadzę kancelarię w Warszawie i na co dzień pomagam kobietom we wszystkich sferach prawnych, szczególnie w ciąży i w okresie wczesnego macierzyństwa. Sama jestem podwójną mamą, także wiem dobrze, z czym mamy się borykają. Aktualnym moim projektem na tapecie jest wyzwanie Prawnie gotowa do porodu. Już widzę, że tutaj dołączyło część dziewczyn, które są ze mną w tym wyzwaniu, więc miło mi bardzo Was widzieć tutaj na tym pierwszym naszym mini szkoleniu. Wyzwanie to jest może dla tych, którzy nie są zbyt <laughs> oswojeni z taką internetowym slangiem. Wyzwanie to jest taka nazwa bardzo intensywnego, kilkudniowego, zamkniętego szkolenia. Wyzwanie polega na tym, że będziemy się intensywnie szkolić w zamkniętym gronie. Wyzwanie będzie dostępne tylko dla tych osób, które będą na wyzwanie zapisane. A po zakończeniu wyzwania filmy z wyzwania i wszystkie szkolenia zostaną, no będą już tylko dostępne odpłatnie. Także wyzwanie jest bezpłatne, ale tylko przez czas jego trwania. Wyzwanie się zaczyna 23 kwietnia i najpóźniej, no chciałabym, żebyście się zapisały jak najszybciej, bo my cały czas się staramy, ale najpóźniej trzeba się zapisać w dniu wyzwania i wszystkie materiały z wyzwania będą dostępne w powtórkach dla osób zapisanych do 26 marca. Cześć Asiu, cześć Kasiu, cześć Monika, fajnie, że jesteście. Jak możecie, to się podzielcie tym nagraniem na swoich wallach albo w grupach mam lokalnych, bo wiadomo, wtedy więcej osób dołączy. O, mam użytkownika na Instagramie, cześć Kasiu. Dobra, słuchajcie, zaczynamy, bo już nie ma co. Aha, jeszcze jedna rzecz, wyzwanie. Jeżeli się zapiszecie na wyzwanie, to do wyzwania jest prezent za zapisanie się na wyzwanie na samym początku od razu. I tutaj chciałam Wam pokazać, że właśnie jest taki prezent do pobrania, czyli taka checklista. No, Instagram tego nie widzi, przykro mi, ale pokazuję. Jest checklista spraw prawnych, które należałoby ogarnąć przed porodem. To jest, wiecie, w moim stylu dużo treści na niewielu stronach plus zdjęcia. Tutaj bonus jest taki, że są też moje zdjęcia z czasów ciąży, <laughs> więc sama swoim wizerunkiem to troszeczkę promuję. I jest też oferta specjalna dla osób biorących udział w wyzwaniu, więc warto w ogóle pobrać, w ogóle się zapisać na wyzwanie tylko po to, żeby, wiecie, żeby w ogóle pobrać tego e-booka. Także jeżeli miałybyście ochotę, to zachęcam Was. I też jakby może można sobie uświadomić dzięki temu, czy w ogóle to wyzwanie będzie dla Was przydatne, czy może już macie to wszystko ogarnięte, bo jak macie wszystko ogarnięte, to no to wiecie, to jakby może już nie jest Wam potrzebne. Natomiast dam sobie, jestem prawie pewna, że nie wszystko żeście przemyślały, więc jeżeli jesteście w ciąży albo ciążę planujecie, to dołączcie do nas koniecznie. Link do wyzwania jest w opisie tego wideo.
Jest też proste do zapamiętania, to jest wyzwanie.adwokatkobiet.pl, więc tam trzeba po prostu podać swój adres e-mail i potem odbierać ode mnie maile, bo wiecie, bardzo dużo osób się zapisuje, a potem nie odbiera maili, więc jak już chcecie dołączyć, to dołączcie na całego, czyli też odbierajcie potem maile. Dobra, zaczynamy. Dzisiaj koniec ogłoszeń. <laughs> Koniec ogłoszeń, zaczynamy część merytoryczną. Merytoryczna część dzisiaj jest taka, będziemy rozmawiać, jak to w kwietniu naszym w ramach przygotowania do porodu. Będziemy rozmawiać trochę o pracy w ciąży. Co chcę powiedzieć na początku i co jest najważniejsze dla mnie, żebyście zapamiętały z dzisiejszego szkolenia, to jest to, że praca w ciąży nie jest zakazana. Możecie pracować w ciąży i w tym naszym szalonym kraju jakoś się tak utarło, że kobieta w ciąży, nie wiem, nie może pracować, nie wiem, to jest jakieś dziwne, że kobieta w ciąży chce pracować. Hello, jakby możecie pracować, jeżeli jesteście w ciąży, to jakby nie ma w tym nic złego. Tak samo w ciąży możecie prowadzić działalność gospodarczą. Jeżeli macie ochotę i tylko Wam siły na to starczają, to możecie pracować do końca. I z tym się wiąże też to, że nie ma nic złego w podjęciu pracy w ciąży, czyli w trakcie ciąży, podjęciu nowej pracy. Jeżeli jesteś już w ciąży i dopiero teraz jakby szukasz pracy, to nie ma w tym nic złego. Nawet powiedziałabym, że to jest bardzo dobrze i dobrze o Tobie świadczy, że chcesz po prostu mieć źródło utrzymania na ten czas. Pozdrawiam dziewczyny dołączające na Instagramie. I teraz tak, o co mi chodzi? Żebyście pamiętały, że jeżeli Wy zatrudniacie się w trakcie ciąży, to w tym nic złego nie ma, pod warunkiem, że Wy naprawdę macie ochotę pracować. Czyli to nie jest tak, że Wy się tylko na papierze zatrudniacie, tak? Jeżeli tylko jakby ta praca Wasza będzie naprawdę wykonywana, to to jest wszystko ok i nikt Wam nie może z tego powodu czynić żadnych wyrzutów. Mało tego, Wy nie macie obowiązku informować pracodawcy o ciąży, o tym, że jesteście w ciąży, ani na początku, ani w trakcie, ani na żadnym innym etapie. Czyli jeżeli nie masz ochoty mówić pracodawcy, że jesteś w ciąży, to jest Twoja sprawa. Tylko no pamiętajmy, że to ma swoje konsekwencje. Czyli jeżeli zdecydujesz się nie informować pracodawcy o ciąży, zdecydujesz, że nie chcesz jakby tego mówić, no to z tym się wiąże to, że żadne specjalne uprawnienia, które przysługują kobietom w ciężarnym, nie będą wobec Ciebie miały miejsca, no bo niestety, no jakby jak się powiedziało A, no to trzeba powiedzieć też B, tak? Czyli okej, nie musisz mówić, ale wtedy też pracodawca nie ma obowiązku wobec Ciebie jakiś mieć super, no też on też nie ma wtedy obowiązków wobec Ciebie, tak? <clears throat> No i dobra, przechodzimy do sedna. Sedno jest takie, czego nie wolno kobietom ciężarnym. Mam tutaj, słuchajcie, notatki, <clears throat> żeby Wam niczego nie zapomnieć powiedzieć. I teraz tak, co może najczęściej będzie spotykane, to jest praca w godzinach, uwaga, nadliczbowych oraz w porze nocnej jest bezwzględnie zakazana dla kobiet w ciąży. Co oznacza, że pracodawca nie może nawet za Waszą zgodą nakazać Wam pracować w porze nocnej albo w nadgodzinach. Żadnych nadgodzin. Ani w układzie dziennym, ani w układzie tygodniowym, ani w układzie miesięcznym, po prostu nie. Nadgodziny w ciąży są zabronione. Co więcej, jeżeli chodzi o delegację, tutaj tylko za delegację nie mam na myśli jeżdżenia po mieście, w którym mieszkacie i pracujecie, tylko poza miejsce pracy, tak, do innego miasta. Pracodawca nie może Was przymusowo wysłać w delegację, chyba że wyrazicie na to zgodę. To jest tak samo jak już później w trakcie opieki nad dzieckiem, czyli do 4 lat. Czyli w delegację również bez Waszej zgody Was pracodawca nie może wysłać. I to jest takie najważniejsze ograniczenie. Natomiast jeżeli pracujecie w biurze, to na pewno Was zainteresuje to, że macie prawo do przerwy od pracy od monitora. Kiedyś było tak, że kobieta w ciąży nie mogła pracować przy ekranie komputera więcej niż 4 godziny, ale tego przepisu już nie ma, więc wiem, że nie wszyscy pracodawcy nadążają za zmianami w prawie pracy, więc to aktualizacja tego przepisu już nie ma, czyli w tej chwili możesz pracować 8 godzin. Natomiast jeżeli pracujesz więcej niż 8 godzin przy obsłudze komputera, to w takim wypadku przysługuje Ci 10 minut przerwy po każdych 50 minutach pracy. I to może być interesujące nie tylko dla osób pracujących stricte w biurze, ale także dla osób na przykład pracujących, no bo w biurze to ciężko pracować więcej niż 8 godzin, ale na przykład dla pań kasjerek, bo tutaj przepis mówi o ekranie tak jakby, tak, czy obsłudze monitora. Nie mówi, że to ma być monitor koniecznie komputera. I na przykład ekran kasy fiskalnej, taki LCD, to też jest monitor w rozumieniu tego przepisu. Więc jeżeli pracujesz na przykład w sklepie, no to może być dla Ciebie ważne, żeby móc skorzystać z dodatkowej przerwy. I to są jakby takie ogólne przepisy, natomiast nasz ustawodawca zdecydował, no i bardzo dobrze, cieszę się z tego, że kobiety w ciąży nie mogą wykonywać tak zwanych prac uciążliwych, czy niebezpiecznych i szkodliwych dla zdrowia. I tutaj nie będę tych wszystkich prac wymieniać, bo to jest długi spis. Natomiast te prace obejmują każdego rodzaju wysiłek fizyczny, taki wiecie, typu dźwiganie, noszenie, jakiś praca w hałasie, praca przy jakichś substancjach chemicznych. Jeżeli masz tego typu pracę, to ja tutaj zalinkowałam, zaraz zalinkuję dokładnie ten tekst tego rozporządzenia, tam są szczegółowe wytyczne i proszę Cię, sprawdź, czy Twoja praca nie jest szkodliwa w rozumieniu przepisów prawa pracy, bo jeżeli tak jest, to pracodawca ma obowiązek tak zorganizować Twoją pracę, żebyś Ty mogła pracować tak, aby to było bezpieczne dla Ciebie i dla Twojego dziecka. Nie może Ciebie pracodawca zmusić do tego, żebyś pracowała w warunkach szkodliwych. I jakby tutaj problem jest taki, że dla pracodawcy to jest bardzo duży ból, bo pracodawca, który ma zatrudnioną na przykład jakąś, wiecie, kobietę, no nie wiem, przy jakichś chemikaliach na przykład, to on najczęściej nie ma jak zorganizować jej innej pracy niż ta praca, którą ona wykonywała. Bardzo często tak jest. Po prostu nie ma takiej pracy, którą mógłby jej powierzyć, bo w biurze jest ograniczona ilość miejsc i no i po prostu nie ma co z tą osobą zrobić. I co w takim wypadku? W takim wypadku pracodawca jest zobowiązany, no jeżeli nie może, w pierwszej kolejności oczywiście zorganizować tę pracę inaczej, ale jeżeli nie może tego zrobić, no powinien tą pracownicę po prostu zwolnić z obowiązku świadczenia pracy. To tak bardzo formalnie brzmi, ale generalnie to chodzi o to, że powinien ją wysłać do domu i powiedzieć, nie musisz przychodzić do pracy, ale zachowujesz swoje wynagrodzenie. No i możecie się domyślić, że pracodawcy nie są zbyt szczęśliwi z tego, że mają płacić wynagrodzenie pracownicy, która nie będzie pracowała. Więc pracodawcy bardzo często sobie wymyślają taki skrót, że proszą pracownice, które są w ciąży i mają taką pracę, której nie powinny wykonywać, żeby one poszły na zwolnienie. Po prostu. Idź na zwolnienie, dziecko. Idź już na zwolnienie, idź już na zwolnienie, bo tutaj po prostu nie ma dla Ciebie pracy. No nie ma, możemy Ci zorganizować pracy, tak? Pomijając już to, że ja w ogóle jak słyszę taki, wiecie, patriarchalny ton skierowany do dorosłej kobiety, to mi się nóż w kieszeni <laughs> otwiera. To jest niezgodne z prawem. I żadną siłą pracodawca nie może od Was wymagać, żebyście poszły na zwolnienie lekarskie. Nie ma takiej mocy sprawczej pracodawca, żeby nakazać pracownicy pójście na zwolnienie lekarskie. Dobra, minuta przerwy, bo mi zaschło w gardle. Macham wszystkim na Instagramie. Mam do Was prośbę, jeżeli ten temat jest ciekawy jakkolwiek, to podzielcie się, co? Podzielcie się na swoich wallach albo podzielcie się na grupach dla mam, bo to jest super miejsce.
Jak mówiłam na początku, znowu bez kawy, tylko z herbatą. No i dobra, więc co z tym pracodawcą? Co z tym pracodawcą zrobić? Tutaj temat jest niełatwy, bo faktycznie jakby ja rozumiem, że pracodawca nie chce płacić za... Czekajcie, zaraz będę odpowiadać na pytania, bo już widzę, że są pytania. Ja rozumiem to, że pracodawca nie chce płacić za to, że ma pracownicę, która wiecie, nie pracuje, a on ma płacić jej wynagrodzenie. No ja to rozumiem, że to jest niekomfortowe, natomiast to jest wasze prawo. Jesteś w ciąży i jeżeli dałaś pracodawcy zaświadczenie lekarskie, że jesteś w ciąży, albo twoją ciążę widać, bo to też jakby niekoniecznie trzeba przedstawiać zaświadczenie, ale jeżeli jesteś już w widocznej ciąży, to pracodawca też powinien przestrzegać tych wszystkich rzeczy, o których mówię. No to wtedy po prostu on nie ma wyboru, tak? I teraz tak, nad tym się trzeba trochę zastanowić i to nie jest prosty temat, bo oczywiście możesz co zrobić? Wykręcić numer telefonu do Państwowej Inspekcji Pracy, czyli PIP, i zawiadomić ich, że twój pracodawca nie przestrzega prawa pracy. No możesz tak zrobić. Możesz, nie polecam tej opcji. Możesz oczywiście jakby obsmarować go w internecie i nie wiem, jakąś tam skargę zrobić i tak dalej. To jest, no są takie rozwiązania, ja ich nie lubię, bo one powodują, że wchodzisz w konflikt z własnym pracodawcą, a jeszcze nie wiesz, co będzie dalej, jeszcze nie wiesz, czy może nie będziesz chciała do tej pracy wrócić i jeszcze nie wiesz, jak to będzie dalej wszystko wyglądało, więc może niekoniecznie na samym początku swojej jakiejś tam tej ciąży, wiecie, tej współpracy z pracodawcą w okresie macierzyństwa należałoby takie super ekstremalne rzeczy robić. Natomiast faktycznie przejście na zwolnienie lekarskie jest krótkoterminowo opcją ok, z tego względu, że no jakby w czasie ciąży będzie Wam wypłacany zasiłek chorobowy wynoszący 100% Waszego wynagrodzenia, więc jakby nominalnie niewiele stracicie. Natomiast proszę, żebyście pamiętały, że ten okres zwolnienia lekarskiego, to on potem on będzie rzutował na Wasze przyszłe świadczenia, przede wszystkim emerytalne, wiem, że to śmiesznie brzmi, ale jednak, a także będzie rzutował na to, na wysokość Waszego zasiłku, w tym sensie, że gdybyście na przykład w okresie tego zwolnienia lekarskiego na przykład miały dostać jakąś nagrodę albo byłyby wypłacone premie i tak dalej, to to wszystko będzie miało potem wpływ na wysokość zasiłku macierzyńskiego. Więc ja nie jestem taka też super szczęśliwa z tego powodu, żebyście zaraz przechodziły na zwolnienie, jeżeli Wyłącznym powodem udzielenia tego zwolnienia miałoby być to, że macie niebezpieczną pracę. I ja rozumiem lekarzy, którzy nie chcą takich zwolnień udzielać, bo oni tak naprawdę nie mają, to nie są wskazania medyczne do udzielenia zwolnienia lekarskiego. Także tutaj ten temat jest trudny. Ja myślę, że najlepsze, co można zrobić, to po pierwsze powiedzieć pracodawcy, że ja wiem, że mam takie prawo, żeby nie pracować w tej niebezpiecznej dla mnie sytuacji. Napisać do pracodawcy można w dalszej kolejności pismo adresowane na pracodawcę, że mam takie i takie uprawnienia i wnoszę o to, żeby mnie zwolnić od świadczenia pracy, która jest dla mnie niebezpieczna. Gwarantuję Wam, że żaden pracodawca rozsądnie myślący nie odpisze Wam na piśmie, że on się na to nie zgadza, bo po prostu robi sobie, że tak powiem, strzał w kolano po prostu totalny, bo to jest dowód na to, że on łamie prawo pracy. To jest po prostu, nikt tego nie zrobi, rozsądnie myślący, tak? Więc bardzo wiele przypadków takiego jawnego łamania prawa pracy wyeliminuje samo to, że napiszecie do pracodawcy pismo. Ja wiem, że to wymaga jakiejś tam odwagi i też postawienia się. Jeżeli się boicie, no to wiecie, możecie do mnie ze mną się skonsultować, ja Wam napiszę pismo i pogadamy, ustalimy, co zrobić. Natomiast ja myślę, że to jest w zakresie jakby asertywności każdej dorosłej osoby, a szczególnie takiej, która niedługo będzie miała dziecko. Dobra, uwaga, czytam pytania. Monika pisze tak. Co w przypadku sprzątającej ciężarnej, która codziennie jest narażona na kontakt ze środkami chemicznymi? No Monika, czy takie mają prawo się bronić? Monika, no wiesz co, to dużo zależy od tego, jaką ty masz pracę, bo jeżeli ty masz pracę przy, nie wiem, no wiesz, środkach czystości takich domowych, no to ja nie sądzę, żeby one się kwalifikowały w rozporządzenie o pracy niebezpiecznej, bo my tutaj mówimy raczej o takich chemikaliach w rodzaju wytwórstwo kosmetyków albo wytwórstwo tej chemii domowej, tak? Natomiast może Twoja praca jest dla Ciebie uciążliwa <clears throat> i Ty powinnaś może przeczytać to rozporządzenie, może tam jest coś innego, może na przykład Ty się łapiesz w zakaz dźwigania, bo ze sprzątaniem to ja rozumiem, że też się wiąże noszenie różnych ciężkich rzeczy, prawda? Więc może tutaj jakby od tej strony. Nie sądzę, żeby to było tak, że takie chemia domowa dyskwalifikuje tą pracę. Wiem, że Facebook ma teraz rozdwojenie jaźni, bo patrzę na drugie urządzenie, na którym gadam, do Instagrama. Cześć Monika, cześć Ola.
Dobra, aha, i jeszcze tutaj Klaudia ma pytanie, a jak to jest z kobietami, które nie mają ubezpieczenia zdrowotnego, bo właśnie zostały zwolnione? Czy w ciąży przysługuje im ubezpieczenie NFZ? To nie jest temat dzisiejszego live'u, ale dobra, powiem. <laughs> Tak, kobiety w ciąży, niezależnie, będę to może powtarzać za każdym razem, to jest ważne. Kobiety w ciąży, niezależnie od tego, czy pracują, czy nie pracują, czy mają, wiecie, jakby ubezpieczenie, czy nie mają ubezpieczenia, czy mąż je zgłosił, czy ich nie zgłosił, mają prawo skorzystać bezpłatnie z opieki zdrowotnej w ciąży. Koniec, kropka, mają. Dobra, macham Wam i idę do Facebooka. Tutaj pytanie ma Kasia. Na zwolnieniu jestem od 14 lutego, pisze Kasia, a od 1 weszła nowa umowa z pracodawcą, gdzie dostałam awans i wyższe wynagrodzenie. Czyli rozumiem, że w związku z moim L4 to wynagrodzenie nie jest brane pod uwagę do zasiłku chorobowego. No nie jest brane pod uwagę, Kasiu. Gdyż, kochana, do zasiłku chorobowego bierze się pod uwagę i tak samo do zasiłku macierzyńskiego, bierze się pod uwagę wysokość składek odprowadzonych przed przejściem na to zwolnienie. Więc jeżeli Ty dostałaś, nie wiem co prawda jak to jest możliwe, aha, awans dostałaś, no jeżeli dostałaś awans w trakcie zwolnienia lekarskiego, no to ten awans dopiero będzie brany pod uwagę przy ewentualnym kolejnym okresie zasiłkowym. Nie wiem, czy to jest dla Ciebie jasne. No dobra, to tak z grubsza myślę, że wszystko powiedziałyśmy sobie. Czy macie jeszcze jakieś pytania? Słuchajcie, bo już gadam 23 minuty, wow. Czy macie jeszcze jakieś pytania? Czy coś Wam się jeszcze urodziło? No dobra, to podsumujmy. Najważniejsze. Jeszcze są jakieś pytania? Kasia mówi, że jasne. Dobra. Więc podsumujmy. W ciąży można pracować. Monika pisze jeszcze, dobra, jeszcze jedno pytanie. Dźwiganie także wchodzi w grę. Oczywiście codzienny kontakt ze środkami chemicznymi dość toksycznymi jak chlor. No Monika, to ja Cię zachęcam, żebyś Ty zajrzała na mojego bloga i tam jest artykuł o pracy zakazanej w ciąży. Jest tam zalinkowane, bo jeżeli jesteś na Instagramie, to tam jest zalinkowane te rozporządzenie, o którym opowiadam. I tam musisz sobie przejrzeć, ono jest bardzo długie i jest wykaz tych wszystkich prac. Jeżeli będziesz miała dalej problem, nie będziesz wiedziała, to zapraszam Ciebie na indywidualną konsultację. Monika pisze, mam pytanie o przerwę kobiety ciężarnej i pracę przy monitorze. To już mówiłam. Jeżeli pracuję 8 godzin na kasie, to obowiązuje mnie tylko jedna przerwa. Nie, już mówiłam, Monika, to na samym początku przewij sobie. Przysługuje jedna przerwa 10-minutowa po każdych 50 minutach, jeżeli pracujesz powyżej 8 godzin. A jeżeli pracujesz do 8 godzin, to obowiązuje Cię taka sama przerwa jak wszystkich.
Czyli jeżeli pracujesz do 8 godzin, to obowiązuje Cię taka sama przerwa jak wszystkich innych, a jeżeli pracujesz powyżej 8 godzin, to wtedy przysługuje Ci 10 minut po każdych 50 minutach od początku, czyli nie dopiero w 9 godzinie, tylko od samego początku. Ok? Kasia pyta. Przerwy w pracy po 50 minutach w pracy z komputerem, czy to trzeba wykorzystywać w takich blokach, czy na przykład pracuję 2 razy 50 i idę na przerwę 20 minut? Wiesz co, to będzie dużo zależało od tego, jak jest u Twojego pracodawcy, ale generalnie nie widzę przeszkód, żeby to połączyć, szczerze mówiąc. Nie widzę przeszkód. Bo to tak naprawdę ta przerwa ma Tobie służyć, no nie? Więc jakby jeżeli pracodawca się na to godzi, a Ty tak byś wolała, to myślę, że jak najbardziej tak. Natomiast tutaj też, jeśli chodzi o te przerwy i te inne rzeczy, to również jakby zalecam tą samą strategię, czyli po prostu nie rzucamy się na pracodawców i nie krzyczymy, że my mamy prawa, bo mamy prawa oczywiście, tylko to jakby z tego powodu, że ty masz prawo, to jeszcze nie znaczy, że jakby wiecie, że pracodawca będzie chciał tak super bardzo mocno je tobie dać, tak jakby umożliwić skorzystanie z niego. Ja nie jestem fanką wojny z pracodawcą, bo wy nie wiecie, co będzie dalej, tak? To jest jakby najważniejsza sprawa, tak? Czyli po prostu myślimy perspektywicznie i oczywiście trzeba było głośno powiedzieć, że tak, ja mam prawo, drogi pracodawco, i ja chcę z tego prawa skorzystać, ale nie bez agresji, proszę, bez agresji. Dobra, podsumowanie, bo miało być już podsumowanie, a wróciłam do początku tak jakoś okrężną drogą. Podsumowanie jest takie, że w ciąży możecie jak najbardziej pracować, możecie jak najbardziej prowadzić działalność gospodarczą i możecie jak najbardziej wykonywać wszystko to, co macie ochotę. Również już jest, możecie nawet, wiecie, pracować jako górniczki, czy w jakichś zawodach po prostu fizycznych, nie ma ku temu żadnych przeszkód, chyba że Wasza praca jest wyjątkowo niebezpieczna i pracodawca ją, i ustawodawca ją umieścił w wykazie prac zakazanych. Ten wykaz obejmuje najcięższe prace, kontakt z substancjami chemicznymi, nadmiernym hałasem i tego typu sprawy. Natomiast w przypadku jakby takiej zwykłej pracy, to co Was interesuje najmocniej, to jest to, że nie wolno Wam pracować w nadgodzinach oraz nie wolno Wam pracować w porze nocnej, a jeżeli pracujecie więcej niż zerwało Facebook, czy Facebook mnie widzi? A jeżeli pracujecie więcej niż 8 godzin, to po każdych 50 minutach pracy przysługuje Wam 10 minut przerwy od tego monitora.
No i to jest wszystko tak naprawdę, co chciałam Wam dzisiaj przekazać. Następne szkolenie będzie za tydzień i będziemy właśnie mówić więcej o podważaniu przez ZUS umów. I Facebook mnie nie widzi, więc gadam w tym momencie. A nie, Ula pisze, że nie zerwało. No dobra, to fajnie. W przyszłym tygodniu właśnie będziemy mówić trochę więcej o, tak sobie zaplanowałam, o podważaniu umów przez ZUS. I jeszcze w kwietniu będziemy też mówić o tym, jak zaplanować sobie opiekę po porodzie, jakie wolne dni można wykorzystać i reszta, ciąg dalszy będzie już na samym wyzwaniu, a wyzwanie, przypominam, rusza 23 kwietnia i potrwa 3 dni i będzie dostępne tylko dla osób zapisanych, więc jeżeli ktoś się jeszcze nie zapisał, to w tej chwili proszę klikać, bo zarówno w opisie tego live'u na Facebooku, jak i w moim bio na Instagramie jest zalinkowane wyzwanie, zapis na wyzwanie i tam można po prostu do nas dołączyć. Także jeżeli nie macie więcej pytań, to dzień dobry Łukasz, dzień dobry Instagramie. Jeżeli nie macie więcej pytań, to na dzisiaj z mojej strony wszystko. Mam rozdwojenie jaźni gadając do dwóch monitorów. Nie wiem, czy będę to praktykować w przyszłości. <laughs> No, powtórka tego nagrania będzie dostępna na Facebooku i na moim kanale na YouTubie, także jak ktoś nie oglądał od początku, a go to zainteresowało, to zachęcam do odwiedzenia. Oczywiście również proszę Was jak zwykle o podzielenie się tym nagraniem. No dobra, to jak nie macie więcej pytań i nic do mnie więcej nie chcecie, to życzę Wam bardzo miłego dnia i do zobaczenia.